Program Trzeci Polskiego Radia, sobota 9 sierpnia, minęła 21. Artur Ewertowski, zapraszam na serwis Trójki. System od razu pokaże, kto przyjeżdża do Unii nielegalnie. Od października wiele ma się zmienić dla przyjezdnych do strefy Schengen. Trwają prace nad zmniejszeniem strat radomskiego lotniska. O ratowaniu portu mówi wiceminister infrastruktury odpowiedzialny. Granice mają być jeszcze bezpieczniejsze dzięki unijnemu mechanizmowi. Szef MSWiA poinformował, że trwa wdrażanie programu Enter Exit. Dzięki niemu będzie wiadomo kto, od kiedy i do kiedy przebywa w strefie Schengen. Polska, co podkreślił szef MSWiA Marcin Kierwiński, jest liderem we wdrażaniu programu, który zacznie działać w październiku.
Będzie takim ogólnoeuropejskim systemem monitorowania, jeśli tak można powiedzieć, ale też kontrolowania danych dotyczących osób, które wjeżdżają, przekraczają granice państw członkowskich Unii Europejskiej, są rejestrowane na 90 dni, także w każdej chwili każda służba państw członkowskich Unii Europejskiej będzie mogła zobaczyć, gdzie dany cudzoziemiec spoza Unii Europejskiej przebywa.
Marcin Kierwiński spotkał się na lotnisku Chopina z szefostwem Straży Granicznej. W czasie briefingu podkreślił, że kiedy program zacznie działać we wszystkich unijnych krajach, od razu po sprawdzeniu paszportu obcokrajowca będzie widać, czy przebywa on w danym kraju legalnie. Coraz mniej pasażerów, coraz większe straty. W lipcu lotnisko w Radomiu obsłużyło niewiele ponad 18 tysięcy pasażerów. To spadek o 15% w porównaniu do lipca zeszłego roku. Od otwarcia po modernizacji w 2023 roku port przynosi straty finansowe. Wiceminister infrastruktury odpowiedzialny za sektor lotniczy Maciej Lasek powiedział, że trwają prace nad zmniejszeniem strat. Przyznał jednocześnie, że na razie nie ma szans na to, aby port zarabiał na siebie.
Nie będę sprzedawał iluzji, że te lotnisko będzie rentowne. Na razie nic na to nie wskazuje, ale w Polsce mamy kilka nierentownych lotnisk, które jednak są utrzymywane, ponieważ stanowią część infrastruktury krytycznej. Jednym z elementów tej infrastruktury krytycznej jest choćby to, że lotnisko to jest wykorzystywane, lotnisko w Radomiu, również przez lotnictwo Sił Zbrojnych.
Maciej Lasek podkreślił, że spółka PPL zarządzająca lotniskiem cały czas rozmawia z liniami lotniczymi, aby zachęcić je do korzystania z portu w Radomiu. Zaznaczył też, że jest zbyt wcześnie, aby całkowicie spisywać port na straty. Modernizacja lotniska w Radomiu kosztowała 850 milionów złotych. 43 konie arabskie czystej krwi z polskich hodowli trafią na sprzedaż podczas zbliżających się aukcji w Janowie Podlaskim. Jutro 56. licytacja Pride of Poland, a w poniedziałek aukcja Summer Sale. Zgłoszono 15 koni.
W tej stawce mamy 6 klaczy z Janowa Podlaskiego. Jest to bardzo starannie wyselekcjonowana grupa klaczy i interesująca dla potencjalnych klientów. Ceną rekordową, która padła podczas aukcji, była kwota za klacz Pepita w 2015 roku. Było to 1 400 000 euro.
Mówiła dyrektorka stadniny w Janowie Podlaskim Weronika Sosnowska. Konie arabskie uznawane są za najpiękniejszą rasę na świecie. Do Janowa Podlaskiego przyjechali kupcy z Arabii Saudyjskiej, Zjednoczonych Emiratów Arabskich, Stanów Zjednoczonych, Australii, Szwecji, Szwajcarii i Belgii. Siły powietrzne Stanów Zjednoczonych planują zakup dwóch Tesli Cybertrucków, samochodów produkowanych przez firmę Elona Muska. Będą one wykorzystywane jako cele podczas testów i szkoleń. Tak wynika z dokumentów przetargowych Centrum Testowego Sił Powietrznych. Armia twierdzi, że potrzebuje tych pojazdów ze względu na prawdopodobieństwo wykorzystania ich w przyszłych konfliktach przez przeciwników. Dzięki unikalnej konstrukcji i elektrycznemu napędowi Cybertrucki po poważnym uderzeniu nie odnoszą typowych dla większości pojazdów uszkodzeń. Uzasadniono wybór. Jak jednak zauważa amerykański portal The Drive, Cybertruck jest obecnie sprzedawany masowo tylko w Stanach Zjednoczonych i Meksyku, więc szansa na jego użycie przez wrogów jest niewielka. Portal przekornie pyta, czy siły powietrzne nie mogłyby osiągnąć tego samego rezultatu, przykręcając pod odpowiednim kątem kilka blach stalowych do wózka golfowego albo przyczepy.
Klimat.
W większości kraju jakość powietrza jest dobra lub bardzo dobra, miejscami umiarkowana. Najgorzej jest w miejscowościach Jarosław i Uście Gorlickie, gdzie jakość powietrza jest dostateczna. W większości kraju zagrożenie pożarami lasów jest średnie lub małe. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl.
Sport i Norbert Michalak.
Sensacja w Gdyni podczas czwartej kolejki piłkarskiej Ekstraklasy. Arka wygrała z Pogonią Szczecin 2-1. Bardzo ładną bramką w 80. minucie popisał się Kamil Jakubczyk. Ostatni raz Arka z Pogonią wygrała w 2007 roku. Trwa drugi mecz. Widzew Łódź gra z Wisłą Płock. Jest 1-1. Iga Świątek od wygranej rozpoczęła swój udział w tenisowym turnieju w Cincinnati. Polka zaczęła od drugiej rundy, w której pokonała Rosjankę Anastazję Potapową 6-1, 6-4. Kolejny mecz Polka zagra z Ukrainką Martą Kostiuk. 2 lata temu Polka w Cincinnati dotarła do półfinału, gdzie przegrała z Aryną Sabalenką. Tym razem znów może zmierzyć się z Białorusinką, z którą znalazła się w tej samej części turniejowej drabinki. Monakijczyk Wiktor Langelotti wygrał szósty etap kolarskiego Tour de Pologne ze startem i metą w Bukowinie Tatrzańskiej. Tym samym został liderem klasyfikacji generalnej. Dziewiąty na mecie był Rafał Majka. Z rywalizacji wycofali się natomiast Michał Kwiatkowski i Paweł Bernas. Z kolei Patryk Stosz zapewnił sobie trzecie w karierze zwycięstwo w klasyfikacji najaktywniejszych.
Udało się utrzymać koszulkę. Próbowałem jeszcze odskoczyć na Harnasiu do grupki. Tam się troszkę pomieszało i została nas taka grupka ośmioosobowa.
Ale na takim przygibku hopki popuściłem ich, bo się odwróciłem i stwierdziłem, że peleton nas i tak dogoni, a jednak peleton ich puścił i tak trochę gdzieś tam sobie pluję w twarz, ale ogólnie cały etap przejechałem.
Wyścig potrwa do niedzieli. Bardzo dobrze radzą sobie młodzi polscy lekkoatleci podczas Mistrzostw Europy do lat 20. Dziś Anastazja Kuś zdobyła brązowy medal w biegu na 400 metrów. Wcześniej złoto zdobył dziesięcioboista Hubert Trościanka, srebro Jakub Rodziak w rzucie dyskiem, a także brąz w pchnięciu kulą, a Paweł Pośpiech był trzeci w skoku o tyczce.
Jutro na północy, wschodzie i w centrum więcej chmur i możliwe przelotne opady deszczu. Na wschodzie oraz południowym wschodzie miejscami burze, lokalnie z gradem. Na termometrach od 19 do 21 stopni na wybrzeżu i miejscami na Pomorzu, przez 27 w centrum, do 32 na południowym wschodzie.
Zapraszamy do reklamy.
Kamper spakowany?